Mamy tutaj takie działanie, w którym występują trzy potęgi, więc no, zabierzmy się od razu do pracy. 5 do potęgi trzeciej to jest 125, odjąć. Następnie tutaj mamy taką sytuację, w której wykładniki stoją obok siebie i wówczas musisz wymnożyć z sobą wykładniki. W ten sposób otrzymamy 2 do potęgi szóstej, a to jest 30, 64. No i 3 do potęgi zerowej to jest 1. Po odejmowaniu otrzymamy 60. No i tyle. Takie prościutkie zadanko przed nami dzisiaj.